Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kolejny test. Test samochodu, który mam okazję testować już po raz drugi, ale tym razem w wersji poliftingowej. O co chodzi? Dokładniej o Porsche Taycana, który stoi za mną, który katalogowo startuje od pięciuset pięćdziesięciu ośmiu tysięcy złotych. Nie jest to wersja podstawowa, ponieważ ten, który stoi za mną, to jest Porsche cztery S z napędem na cztery koła, a jego moc to jest pięćset czterdzieści cztery konie mechaniczne. To, co od zawsze było największą zaletą Porsche Taycana, to poza tym oczywiście, że to jest Porsche, to była moc ładowania i osiemsetwoltowa instalacja sprawiała, że e, mogliśmy ładować się z mocą dwieście siedemdziesiąt kilowatów, dzięki czemu od dziesięciu do osiemdziesięciu procent czas ładowania zajmował jedynie dwadzieścia jeden i pół minuty. Było to kilka lat temu naprawdę rewelacyjny wynik. Czasy się zmieniły, samochody się zmieniły, Porsche się zmieniło, ponieważ wersja poliftingowa została unowocześniona i do dyspozycji mamy akumulator nawet o pojemności stu pięciu kilowatogodzin brutto, czyli dziewięćdziesiąt siedem kilowatogodzin netto, a moc ładowania wzrosła do nawet trzystu dwudziestu kilowatów. Co to oznacza? Że od dziesięciu do osiemdziesięciu procent naładujemy się w zaledwie osiemnaście minut. Jest to gigantyczny przeskok, biorąc pod uwagę czas, który będziemy spędzali na ładowarkach. A dając przykład, z Warszawy do Stuttgartu poprzednim modelem jechaliśmy na pięć ładowań. Tym modelem, dzięki jeszcze optymalizacji zarządzania energią i zmniejszeniu zużycia energii w tym samochodzie, ten, ta liczba zmniejszyła się do trzech. W efekcie czas przejazdu na tak długim dystansie może się skrócić nawet o czterdzieści minut. Żeby jednak nie było tak kolorowo, podstawowy Taycan, czyli po prostu Taycan w nazewnictwie Porsche oraz Taycan cztery S, czyli pozycja wyżej od podstawy, mają w podstawie baterię osiemdziesiąt dziewięć kilowatogodzin brutto z mocą maksymalną ładowania dwieście siedemdziesiąt kilowatów. Dopłata do wyższej, do wyższego poziomu baterii to jest około dwudziestu czterech tysięcy złotych, wtedy dostajemy baterię sto pięć kilowatogodzin oraz moc ładowania do trzystu dwudziestu kilowatów, co myślę, że z punktu widzenia tras, które najprawdopodobniej tymi samochodami będą, będą najczęściej pokonywane, jest to kluczowy element w konfiguratorze. Skracamy czas, e, czas ładowania, jak i też wydłużamy zasięg. A tym samochodem możemy spokojnie przejechać ponad czterysta kilometrów bez konieczności ładowania, zatrzymać się na piętnaście osiemnaście minut, doładować się do osiemdziesięciu procent i kolejne trzysta pięćdziesiąt, a może i nawet więcej, w zależności od stylu jazdy, kilometrów pokonać bez konieczności zatrzymywania się na ładowarce, a to myślę, że jest kluczowe, żeby tak było. To, co jeszcze trzeba powiedzieć o Taycanie nowym, to to, że poprawiło się podstawowe wyposażenie. W standardzie otrzymujemy między innymi pneumatyczne zawieszenie, które możemy rozszerzyć o Active Ride, tak się nazywa ta pozycja w konfiguratorze, czyli aktywne zawieszenie, które cały czas będzie starało się utrzymać nasz pojazd w, w stałej pozycji, niezależnie od tego, czy jedziemy w zakręcie, czy mamy wyboje na drodze. Założenie inżynieryjne jest takie, że cały czas nadwozie jest w jednej pozycji, dzięki czemu przenoszone na kabinę są mniejsze siły, a odczucia dla pasażerów są bardziej przyjemne i ta płynność jazdy jest bardziej zachowywana. Tutaj oczywiście trzeba za to zapłacić, to jest kolejne dwadzieścia cztery tysiące z haczykiem. To, co się jeszcze zmieniło w przypadku Porsche, to jest też rekuperacja. Została poprawiona, ponieważ w piku można odzyskiwać nawet do czterystu kilowatów, ale nie jest poprawiona pod tym względem, że możemy na przykład ustawić sobie wysoką rekuperację i używać na przykład tylko i wyłącznie pedału przyspieszania. Cały czas musimy niestety używać hamulców i niezależności, w zależności od trybu ta rekuperacja jest większa lub mniejsza. Ale ona działa w, przynajmniej w trybie normal w taki sposób, że jeżeli samochód wyczuwa przeszkodę przed nami, czy inny samochód, inny pojazd poruszający się i on będzie jechał wolniej od nas, to wtedy włączy się rekuperacja. Ale w innym przypadku po prostu będziemy mieli e, wo-, wolną jazdę i nie będzie żadnych oporów i nie będziemy mieli rekuperacji. To, co jeszcze dostajemy w standardzie, jeżeli chodzi o Porsche Taycana, to jest między innymi Park Assist z kamerą cofania, elektrycznie składane lusterka z podświetleniem, ambientowe oświetlenie we wnętrzu oraz między innymi Porsche Intelligent Range Manager, który ma optymalizować nasz, nasz zasięg i zużycie energii w samochodzie tak, żeby ten zasięg był jak największy. Dodatkowo mamy bezprzewodową ładowarkę, która ma moc nie pięć watów, a teraz ma piętnaście watów, a także wspomaganie układu kierowniczego plus. I to wszystko dostajemy w standardzie, jeżeli chodzi o Porsche. Szereg innych rzeczy, które byśmy chcieli, oczywiście musimy za nie dopłacić. Takim dobrym przykładem jest to, że możemy mieć kolor naszego samochodu, jaki byśmy chcieli. Przychodzimy z próbką i Porsche może nam ten kolor nałożyć na nasz samochód. To kosztuje zaledwie dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych z haczykiem. Jeżeli chodzi o wnętrze, to ja osobiście nie jestem fanem tej konfiguracji, która tutaj jest, czyli połączenie czerni z czerwienią, aczkolwiek wygląda to bardzo estetycznie. To, co jest jeszcze bardzo fajne w Taycanie, to kierownica jest obszyta alkantarą, ma plastikowe wstawki imitujące karbon, przynajmniej w tej wersji, którą mam okazję jeździć. Pozostawiam Wam ocenę, czy to powinien być plastik, czy nie, tak jest zrobione. Ma też funkcję wybierania trybów jazdy, cztery tryby do wyboru.
Range, Normal, Sport i Sport Plus. W Sport Plusie zawieszenie jest maksymalnie obniżone, plus do tego jest wysuwany tylny spoiler, który jest aktywny, by nam pomagać przy dynamicznej jeździe. Co ciekawe, jest też funkcja Push to Pass, to jest ten przycisk tutaj przyciskamy, na dziesięć sekund zwiększamy moc, nawet do siedemdziesięciu kilowatów. Jak to wykorzystamy, musimy chwilę odczekać, żeby funkcja po raz kolejny była aktywna. Czy to jest nam na co dzień potrzebne? Raczej nie. Raczej bym powiedział, że jest to ciekawa opcja, ale raczej torowa. Oczywiście jest też aktywny tempomat, tak jak przystało na, na, na samochód nowoczesny, za który musimy dopłacić. Mamy też aktywne światła i to jest bardzo ciekawy element, ponieważ w, w Taycanie mamy H D Matrix tak zwane, które nie tylko są aktywne, ale też pokazują przez zwiększone natężenie wiązki światła, czy samochód nie jest za blisko, czy akurat jesteśmy w zakręcie, czy nie jesteśmy w zakręcie. Bardzo, bardzo ciekawa funkcja, która uważam, że w samochodzie powinna być podstawową, podstawową, ponieważ oświetlenie dla mnie osobiście jest jednym z najważniejszych elementów w pojeździe. To, co mogę jeszcze powiedzieć o, o Porsche Taycanie, to jest to, że tym samochodem jeździ się naprawdę, a to naprawdę bosko pod względem prowadzenia, zestrojenia zawieszenia, przekazywania wszystkich ruchów kół na kierownicę. Jest to po prostu perfekcyjny samochód pod tym względem i nawet masa, która została obniżona w stosunku do poprzednika tylko o piętnaście kilogramów, nie jest aż tak bardzo odczuwalna w tym samochodzie. Oczywiście przy hamowaniu czuć, że jest to cięższy samochód, ale te hamulce są tak dobre, w szczególności w wersji, w odmianie, kiedy mamy ceramikę, że ich nie, nie można się obawiać o ich skuteczność. Po prostu wiadomo, że wyhamujemy, aczkolwiek miejmy z tyłu głowy, że tutaj ta masa jest jednak zwiększona w stosunku do klasycznych samochodów. Bateria sto pięć kilowatogodzin swoje, swoją masę ma, ale to, co powie-, powiedziałem, piętnaście kilogramów in minus w stosunku do wersji poprzedniej, więc została wykonana praca u podstaw, żeby gdzieś tą masę redukować. To, co jeszcze Wam chciałem o Taycanie powiedzieć, to przede wszystkim to, że został on poprawiony bardzo, ale to bardzo mocno pod kątem zużycia energii i zarządzania energią. On, wybrałem się tym pojazdem w około czterystukilometrową trasę w jedną stronę, gdzie ta trasa idzie pod górę, a nie w dół z punktu widzenia nachylenia terenu. Rzadko którym elektrykiem bywa, byłem w stanie dojechać na raz i to jest pierwszy samochód, którym się to udało. To jest ciekawe, ponieważ nie spodziewałem się tego w zupełności, biorąc pod uwagę, że ten samochód ma ponad pięćset koni i nie jest z założenia optymalizowany pod kątem zużycia energii, to tutaj wynik przy jeździe sto czterdzieści na godzinę, dwadzieścia dwa przecinek cztery kilowatogodziny na sto kilometrów uważam, że jest naprawdę bardzo dobry i te czterysta kilometrów bez problemu byłem w stanie pokona-, pokonać bez konieczności ładowania, a jak już, jak już Wam wspominałem, ładowanie w tym samochodzie nie trwałoby długo. I życzę Wam, żebyście mieli w garażu, jeżeli byście chcieli oczywiście mieć Porsche elektryczne, to żebyście mieli takiego Taycana, ponieważ uważam, że Niemcy wykonali pracę u podstaw, odrobili pracę domową, którą musieli odrobić, żeby poprawić ten samochód i zrobili to naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze.